Znajdujemy się dalej w Düsseldorfie, a z nami Adam Probosz, czyli dumnie reprezentujący człowiek markę Kolarstwo w Eurosporcie. Dzień dobry.
Tak jest, kolarstwo w Eurosporcie. Zaraz będziemy się łączyć na żywo, ale jeszcze najpierw mogę pogadać z wami chwilę.
No nie ukrywajmy, jesteśmy prawie na żywo. <laughs> No to jest powiedzmy coś takiego zbliżonego do telewizji, ale Adamie, chciałem się ciebie zapytać przede wszystkim o polskich zawodników. No tutaj na starcie w Düsseldorfie tak naprawdę najbardziej można myśleć o Michale Kwiatkowskim, że on może tutaj powalczyć. Czy reszta Polaków, co w ogóle może pokazać reszta Polaków w tym pierwszym etapie?
Znaczy ja myślę tak, mamy dwóch najlepszych polskich kolarzy w tej chwili w tym wyścigu. Także ja spodziewam się emocji do samego końca. Ja myślę, że dzisiaj Michał Kwiatkowski niezwykle skoncentrowany. Rzeczywiście widać wczoraj po rekonesansie dopieszczał wszystko przy rowerze. Widać, że jest pełna koncentracja, że ten etap to jest etap dla niego. Wszyscy mówią, że jest faworytem i ja też uważam, że jest faworytem, że możemy dzisiaj doczekać się żółtej koszulki. Zobaczymy, to oczywiście jest kilku jeszcze mocnych kolarzy, którzy będą też chcieli powalczyć. Jest loteria z pogodą, raz pada, raz nie pada, nie wiadomo w jakich warunkach kolarze będą startować. Ale jak się wszystko dobrze ułoży, to ja bardzo liczę na to, że dzisiaj doczekamy się żółtej koszulki. Natomiast później oczywiście Michał będzie miał swoje zadania. Później Michał będzie pracował dla Christophera Froome'a. Celem jest zwycięstwo w całym wyścigu, więc tutaj nie będzie można sobie jechać po swojemu. Tutaj każdego dnia będą wyznaczone zadania. Chociaż myślę, że może się jeszcze trafić taki etap, na którym Michał będzie mógł powalczyć o zwycięstwo. Jeżeli chodzi o Rafała, no to jest zupełnie inna sprawa. Rafał ma walczyć o klasyfikację generalną po raz pierwszy w Tour de France, bo zawsze do tej pory startował jako pomocnik. Później różnie się to układało, no ale już później nie było szans, żeby o generalkę walczyć. Myślę, że jest na tyle dojrzały po Giro, po Vuelcie, gdzie jechał już jako lider, że jest w stanie przyjąć na siebie tą rolę i myślę, że stać go na pierwszą piątkę w tym wyścigu, bardzo w to wierzę.
No to jest naprawdę taki <laughs> bardzo pozytywny scenariusz, Adamie, chociaż nie ukrywam, że też na to liczę, bo ten rok może pokazać tak naprawdę, czy Rafał Majka ma szansę zbliżyć się do tych największych kolarzy w ogóle w historii tak naprawdę kolarstwa szosowego, bo dotychczas wiadomo, zawsze etapy górskie, a w tym momencie tak naprawdę możemy zobaczyć, czy on może powalczyć o rolę pierwszego zawodnika w swojej drużynie.
Ja myślę, że może, ja myślę, że rolę pierwszego zawodnika w swojej drużynie on już ma, bo ja wiem, myślisz o Peterze Saganie, że jest jakby drugi lider, ale umowa jest taka, z tego co słyszałem, że jednak drużyna jest podporządkowana Rafałowi, że wysokie miejsce Rafała w klasyfikacji generalnej jest pierwszym celem. Drugim jest walka na etapach Petera Sagana. Jak liczyli sami kolarze Bory, około 11 etapów, na których Peter Sagan może powalczyć. A silny jest niesamowicie. Ja myślę, że ta ekipa będzie wspierała Rafała w tych momentach, gdzie Tour de France można przegrać. Znaczy na płaskim, na wiatrach, na tych mniejszych górkach. No a w górach już będzie musiał sobie radzić. Ma Pawła Poljańskiego, który też doszedł znowu do swojej dobrej dyspozycji. Ma jeszcze kilku mocnych kolarzy, którzy gdzieś tam na początku tych gór będą mu pomagać. No a później już będzie musiał sobie radzić sam. To nie jest siła taka jak Movistar czy jak Team Sky. Ale ja myślę, że naprawdę Rafał jest w stanie o tą pierwszą piątkę powalczyć. Jest pewny siebie, Z roku na rok coraz pewniejszy, ma już doświadczenie. Ja myślę, że stać go na to.
A oprócz samych Polaków, kto może tak naprawdę rządzić na tegorocznym Tour de France? Czy Chris Froome ma szansę, żeby jeszcze raz, jeszcze raz dodać, <laughs> jeszcze raz, powiedzmy za trzecim razem, takie to wspaniałe zwycięstwo no, w cuglach? Czy być może to już troszeczkę za dużo dla niego będzie?
Ja myślę, że w cuglach zwycięstwa nie będzie. Nikt tego wyścigu moim zdaniem nie wygra w cuglach. Ani Froome, ani Quintana, ani żaden inny zawodnik. To będzie moim zdaniem bardzo otwarty wyścig. Poziom się niesamowicie wyrównał. To było widać na Giro, to było widać na Dauphiné, na innych wyścigach. Nie ma takiego jednego faworyta. Ja uważam, że Froome ten wyścig jest w stanie wygrać i ja stawiam na niego. Ja stawiam na to, że on ten wyścig wygra. Natomiast oczywiście no jest Quintana, jest Fabio Aru, który też doszedł do bardzo dobrej dyspozycji. A on potrafi atakować w górach. To jest kolarz jeżdżący bardzo widowiskowo i myślę, że Aru na pewno będzie atakował. Jest Richie Porte, który ma świetną wiosnę. No jest takie grono kolarzy, którzy myślę, że będą jechać mniej więcej na równo, ale gdzieś ten decydujący akcent moim zdaniem to będzie ten moment, kiedy Christopher Froome jednak troszeczkę im dołoży. Może na czasówkach, chociaż jest ich niewiele, ale myślę, że gdzieś znajdzie może znowu zjazd jakiś, tak jak to było rok temu, znajdzie gdzieś moment, żeby im odjechać.
Ty, Adamie, komentowałeś już wiele wyścigów kolarskich na Tour de France. Jesteś pewnie, no który raz tak naprawdę z kolei?
Na miejscu?
No tak, tak.
Czwarty albo piąty.
Czwarty albo piąty. I powiedz, z czego wynika ten fenomen tego wyścigu? No bo wiadomo, marketingowo tak naprawdę Giro d'Italia i Vuelta a España i może nawet Tour de Pologne są obudowane jak najlepsze wyścigi na świecie, ale tak naprawdę właśnie Tour de France w zasadzie emocjonuje się cały świat. Z czego to wynika? Bo Francuzi nie do końca przecież są też tak gościnni, można powiedzieć.
To prawda, ja myślę, że to jest marketingowy majstersztyk, absolutnie. To jest rzeczywiście wyścig, pytasz ludzi w krajach, gdzie w ogóle nie ma kolarstwa, co to jest kolarstwo, to mówią Tour de France. Znaczy, Tour de France to jest marka, to jest marka, którą wszyscy znają. Największym plusem tego wyścigu jest to, że on jest rozgrywany w wakacje. Ani Giro, ani Vuelta nie są rozgrywane w wakacje. Ludzie wchodzą do pracy wtedy. Nie mają tyle czasu na oglądanie, nie mają czasu na wyjazdy. Natomiast lipiec to jest najlepszy miesiąc na wyścig kolarski i myślę, że tutaj w bardzo dużym stopniu to decyduje o popularności Tour de France. A później to się rozrastało. No, oni potrafili zbudować legendę tego wyścigu, potrafili jakoś takim nimbem otoczyć tych swoich zwycięzców, że oni stali się pomnikami kolarstwa, więc to jest marketingowy majstersztyk, ale też to jest wyścig, którym żyje cała Francja rzeczywiście i żyje już nim w tej chwili, można powiedzieć, cały świat.
Więc trzymamy kciuki za Michała Kwiatkowskiego, za organizatorów Tour de France i co, Adamie?
No ja bym jeszcze dodał, że mamy jeszcze Maćka Bodnara i Pawła Poljańskiego i to są kolarze, którzy naprawdę wśród pomocników są bardzo wysoko cenieni. To jest ta najwyższa półka, jeśli chodzi o pomoc. Dlatego Peter Sagan nie przechodzi do innej grupy bez Maćka Bodnara. On po prostu chce mieć Maćka Bodnara, bo wie, że to jest kolarz, który zawsze mu pomoże, zawsze przeciągnie go przez peleton, zawsze osłoni go na płaskim, potrafi gonić ucieczkę, potrafi go rozprowadzić, kiedy trzeba, więc ja myślę, że I Maciek, i Paweł Poljański, który jeśli jest w swojej dobrej dyspozycji, to też w górach jest w stanie wykonać niesamowitą robotę dla Rafała Majki. I to też jest kolarz, którego Rafał Majka z kolei zawsze chce mieć przy sobie. Także mamy czterech naprawdę świetnych zawodników. Mamy dwie gwiazdy i dwóch znakomitych pomocników.
Tak naprawdę Polska jest dzięki temu bardzo wysoko sklasyfikowana w ilości zawodników, którzy biorą udział w Tour de France. Jesteśmy wyżej niż Japonia, Ukraina, no możemy być z tego dumni.
No i też umówmy się, że Japonia i Ukraina na niewiele w tym wyścigu może liczyć tak naprawdę, jeśli chodzi o zawodników. Tutaj jakby u nas jest jakość przede wszystkim. Jest ta liczba czterech, to rzeczywiście fajnie mieć czterech kolarzy w Tour de France, ale przede wszystkim jest jakość. My możemy na nich liczyć i możemy do końca wyścigu liczyć na emocje z nimi związane.
Więc także trzymamy za Maćka Bodnara i Pawła Poljańskiego też kciuki. No i co, Adamie, dziękuję serdecznie i lepszej pogody ci życzę w Düsseldorfie.
No ja trzymam kciuki, żeby nie padało wtedy, jak Michał pojedzie.
Cześć, trzymajcie się.
Cześć.